Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Gigi Buffona, który wraca do Juventusu. Wielki powrót Buffona, który wraca do Juventusu. W takim razie co z Wojtkiem Szczęsnym? Czy może się obawiać o swoją pozycję? Czy będzie rywalizował z Gigi Buffonem? No właśnie, i dlaczego wraca Buffon z PSG? Na jakich zasadach? O co chodzi tak naprawdę w całej sytuacji? Bo nie tylko ma być bramkarzem, ale też Juventus ma szerszy plan na tego zawodnika. No właśnie, na zawodnika, legendę tak naprawdę Juventusu. No właśnie, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, ta wiadomość zelektryzowała praktycznie media. Gigi Buffon, prawdziwa legenda Juventusu Turyn, wraca do Juventusu. Był przecież tym zawodnikiem Juventusu przez wiele lat, później poszedł do PSG praktycznie na rok. Nieudana jego przygoda, chociaż może tak, PSG no nie zdobyło jakiegoś sukcesu, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Buffon nie miał jakichś tam fatalnych po prostu występów, natomiast rzeczywiście teraz wraca znów do Juventusu. Ma podpisać kontrakt praktycznie na jeden sezon, za który otrzyma 1,5 miliona euro, a ma 41 lat. No tutaj warto wspomnieć o tym, że praktycznie Buffon jest legendą, jeśli chodzi o Juventus Turyn. Praktycznie tutaj został w Juventusie nawet wtedy, kiedy Juventus został zdegradowany w 2006 roku. Tam została kara nałożona, dużo piłkarzy podchodziło praktycznie z tej drużyny, natomiast on wtedy rzeczywiście w Serie B występował z Juventusem, później wspiął się do Serie A. W sumie z Juventusem zdobył 9 razy Mistrzostwo Włoch, 4 razy sięgał po Puchar Włoch, 5 razy po Super Puchar Włoch. Taka tutaj jest historia, jeśli chodzi o Gigi Buffona, także prawdziwa legenda, jeśli chodzi o Juventus. A ile grał w Juventusie? 17 lat, 17 lat występował praktycznie w Juventusie. No i teraz tak, poszedł do PSG, w PSG występował w sumie, rozegrał 25 meczów, natomiast wrócił praktycznie teraz do Juventusu. Jestem ciekawy, czy tutaj nie jest też duża rola tak naprawdę Maurizio Sarri, tak, który pewnie też go chciał po prostu ściągnąć. Jeśli chodzi o te informacje, te plotki dotyczące tego, czy Wojtek Szczęsny ma się obawiać, no to są bzdury, no nie oszukujmy się. Jeżeli ja gdzieś czytam po prostu na mediach, że Buffon wróci do Juventusu, będzie rywalizował z Wojtkiem Szczęsny, nie, tak, nie ma takiej opcji. Wojtek Szczęsny jest bramkarzem numer 1 i koniec, Buffon przyjedzie, będzie tak naprawdę bramkarzem numer 2, ponieważ tam jest sytuacja tego typu, że bramkarz numer 2 w Juventusie praktycznie tutaj Mati Perina ma odejść tak do AS Romy, no bo zdaję sobie sprawę, że praktycznie Wojtek Szczęsny jest bramkarzem numer 1. Oczywiście inna była sytuacja w momencie, kiedy Wojtek Szczęsny przychodził do Juventusu, Buffon był bramkarzem numer 1, tak? Wtedy rzeczywiście była sytuacja, że Buffon dogra swoją końcówkę i wtedy zastąpi go Wojtek Szczęsny. Natomiast teraz Buffon wróci do Juventusu zupełnie na innych zasadach, tak?
jeśli po prostu chodzi o jego występy. On się pogodzi z tą rolą, że będzie właśnie tym bramkarzem, można powiedzieć, rezerwowym, tak, w obwodzie. Chociaż ja myślę, że troszeczkę oni tutaj przesadzają, tak, no 41 lat, gdzieś do 40 to może występować, tak, ale Juventus będzie się pewnie bił o Ligę Mistrzów i tak dalej. Jednak ta dyspozycja i też tutaj refleks i to wszystko. Podobno, ja, znaczy czytałem takie informacje, że on miał propozycję tak z Chin, z innych klubów, nawet z Australii się pojawiła propozycja, natomiast się na to nie zgodził ostatecznie. Ale jaki tutaj jest tak naprawdę sytuacja, jeśli chodzi o Buffona, ponieważ Juventus ma szerszy plan, jeśli chodzi o Gigi Buffona, to jest tajny plan opracowany praktycznie w gabinecie szefów Juventusu. No i teraz oni chcą ściągnąć tak naprawdę Buffona, żeby dograł ten sezon i przygotowują go do roli dyrektora sportowego. Może nie od razu zostanie dyrektorem sportowym, ale jakieś kierownicze, tak naprawdę stanowisko, znaczy kierownicze, jak to brzmi, tak jak jakiś zakład pracy za komuny, jakieś stanowisko, jakiś dyrektor, to może być dyrektor do spraw bramkarzy czy szkolenia bramkarzy. Na pewno jakieś stanowisko tutaj planują, jeśli chodzi o właśnie Buffona w Juventusie i ma zagrać, tak, i później po prostu przejść jako pracownik biurowy, tak, można powiedzieć. Chociaż według mnie on się nie sprawdzi, Buffon się nie sprawdzi jako scout czy dyrektor sportowy, nie ma tego drygu, jest świetnym bramkarzem, ale według mnie to się nie sprawdzi. No ale to jest moja ocena. Natomiast rzeczywiście Buffon ma wrócić. No nie oszukujmy się, Wojtek Szczęsny na pewno nie jest zadowolony z tej informacji. Może oczywiście powiedzieć do mediów, tak, super ekstra i tak dalej informacja, no ale gdzieś ten kamień pewnie mu z serca spadł, jak Buffon odszedł, no bo jest tym bramkarzem numer 1, no to jest jego chleb, tak? Tutaj fajną powiedział kiedyś rzeczy właśnie ojciec Wojtka Szczęsnego, Maciej Szczęsny, mówiąc o rywalizacji właśnie tutaj bramkarzy, czy w ogóle piłkarzy na boisku, to jest to, że po prostu to jest walka o chlebek, tak? Ktoś ci zabiera twój chleb. Jeżeli inny bramkarz, czy inny po prostu piłkarz na boisku zabiera ci twój chlebek. No i świetna, świetna tutaj taka metafora, bo rzeczywiście tak jest. No tutaj tak nie będzie, tak Buffon nie przyjdzie, nie zastąpi praktycznie Wojtka Szczęsnego. Oczywiście, jeżeli Wojtek będzie miał po prostu tak sytuację, gdzie będzie kontuzjowany, nie wiem, jaki jest pomysł tak naprawdę, ale tutaj jaki jest pomysł Maurizio Sarri, tak, no nie Allegri, bo Allegri troszeczkę rotował, tam były mecze ligowe, to rotował troszeczkę, nie zawsze Wojtek Szczęsny występował, chciał mieć też taki bramkarza w obwodzie, gdyby coś się stało, żeby nie była taka sytuacja, że bramkarz praktycznie przez pół sezonu nie gra, nagle Wojtek ma kontuzję, czy czerwona kartka, czy znaczy czerwona, czy inna sytuacja i wchodzi bramkarz, który po prostu nie ma kontaktu w ogóle z piłką. Natomiast nie wiem, jaki Maurizio Sarri ma pomysł, tak? Być może rzeczywiście Buffona w ogóle nie zobaczymy w tych meczach, bo będzie cały czas praktycznie bronił Wojtek Szczęsny. Także na pewno w duchu Wojtek nie jest zadowolony, no bo to jest jako, nie, no, wszyscy się pogodzili, było pożegnanie Buffona z tej drużyny, tak, a nagle po prostu wraca po roku.
Także niespodziewane tak naprawdę, ale to też jest po prostu przesłanie do innych zawodników, tak, że warto rzeczywiście mieć swoje zasady, warto być honorowym, warto rzeczywiście być lojalnym wobec klubu. Buffon to jest niejako po prostu nagroda dla Buffona. On miał propozycję, tak, no i przecież finansowo też nie stoi jakoś kiepsko, mnóstwo pieniędzy pewnie zarobił z kilkaset milionów złotych i na pewno tutaj finansowo przecież nie ma jakiejś tragedii, a mimo wszystko Juventus tak w nagrodę, że był właśnie z tą drużyną, kiedy została zdegradowana, że tyle lat oddał praktycznie kawałek siebie dla Juventusu, dzisiaj go nagradza i wraca praktycznie do Juventusu. No i też będzie bardzo dobrze zarabiał pieniądze, praktycznie tak 1,5 miliona euro i później będzie miał praktycznie stanowisko tutaj dyrektorskie, stanowisko biurowe. Także to też jest taki sygnał dla piłkarzy, tak, że warto rzeczywiście być, a nie tak na przykład dzisiaj piłkarze tak idą tam, gdzie więcej im pieniędzy położą na stole, brak jakiegokolwiek przywiązania, jakichkolwiek uczuć do klubu, a przypomnijmy, że Buffon, no tu mówimy o tym spadku, ale on bardzo dobrze bronił, tak, no to, że drużyna spadła, to ona została zdegradowana i tak dalej, to mimo wszystko po prostu Buffon bardzo dobrze tutaj, no tam była za kary, tak, to była po prostu jakaś afera, została zdegradowana tutaj do Serie B. Natomiast jeśli chodzi o właśnie Buffona, on bardzo dobrze bronił i miał propozycje z innych klubów, żeby odejść do innych klubów i nie skorzystał z tej propozycji. Także to jest właśnie taka, można powiedzieć, nagroda lojalnościowa, tak? Tak jak są punkty, czy jakieś kupony na stacjach benzynowych lojalnościowe, tak samo tutaj. To jest właśnie ta nagroda lojalnościowa dla Buffona. Także na pewno to też jest taki sygnał do świata, że warto właśnie być lojalnym, jeśli chodzi o klub, jeśli chodzi o wartości, tak, a nie tylko tam, gdzie po prostu pieniążki troszeczkę dolarów, tak zobaczą więcej i zaraz lecą. Natomiast tak, no, Wojtek Szczęsny nie został przypadkowo ściągnięty do Juventusu Turyn, nikt to po prostu nie wątpi. Jest plan cały tak naprawdę nakreślony jeśli chodzi o Wojtka Szczęsnego w Juventusie. On został sprowadzony, kiedy był Gigi Buffon, wiedziano, że po prostu Buffon będzie odchodził, miał zastąpić, wszedł buty praktycznie w Gigi Buffona. Natomiast teraz na pewno nie będzie taka sytuacja, że Buffon będzie bramkarzem numer 1, tak, że to nie będzie takiej sytuacji. Bramkarzem numer 1 teraz będzie w Juventusie Wojtek Szczęsny, no chyba, żeby się tam pokłócił coś się z Maurizio Sarri, tak, ale wątpię raczej, Maurizio Sarri też się tak nie obraża. No chociaż Maurizio Sarri może mieć po prostu tutaj takie troszeczkę być uwrażliwiony przez sytuację, którą miał w Chelsea, tak, tutaj z bramkarzem, który rzeczywiście wypowiedział mu nieposłuszeństwa, że tak można powiedzieć. Natomiast wątpię, żeby to Wojtek Szczęsny takie coś zrobił. Wojtek nie jest jakiś konfliktowy. Natomiast powtarzam cały czas, natomiast no, na pewno tutaj, jeśli chodzi właśnie o Buffona, no to on będzie w obwodzie. Gdyby się coś się stało, to będzie w obwodzie.
może praktycznie wystąpić w meczu. Trzeba powiedzieć, że nawet gdyby tutaj zakładać tak, że ten drugi bramkarz odchodzi właśnie do Romy, jest to bardzo dobre podejście, tak, jeśli chodzi o Juventus, bo Juventus musiałby sprowadzić równie dobrego bramkarza, ale ten bramkarz musiałby się zgodzić na rolę bramkarza rezerwowego, zapasowego, można powiedzieć. Nie każdy bramkarz by się na to chciał zgodzić, natomiast rzeczywiście Buffon na to się zgodzi, a przede wszystkim Buffon ma szansę to, żeby zdobyć Ligę Mistrzów. Być może w końcu Maurizio Sarri czy Juventus pod wodzą właśnie Maurizio Sarri zdobędą Ligę Mistrzów, bo wiemy, że przecież Buffon ma wszystkie tytuły, jeśli chodzi o piłkę nożną. Mistrzostwo świata, Mistrzostwo Europy, Mistrz Włoch i tak dalej. Nie ma tylko jednego, a więc nie zdobył nigdy Ligi Mistrzów. Był blisko z Juventusem, był blisko praktycznie tutaj z PSG, ale nigdy nie zdobył Ligi Mistrzów. I nawet teraz, jak przyjdzie do Juventusu, może gdy właśnie Juventus by zdobył Ligę Mistrzów, to wtedy rzeczywiście też by zdobył, tak, chociaż pewnie nie występowałby w finale i tak dalej, ale miałby to upragnione trofeum, tak, że byłby zwycięzcą Ligi Mistrzów. Ja muszę powiedzieć szczerze, że jak on przechodził do PSG, to miałem takie ciche nadzieje. Znaczy on też po prostu pewnie zagrał strategicznie, miał pewnie wiele propozycji. Specjalnie wybrał PSG, bo wiedział pewnie, że to jest dobry wybór, że ma szansę tutaj, żeby rzeczywiście zdobyć Ligę Mistrzów, tak. Pojawiły się też takie informacje, że PSG podobno chciało z nim przedłużyć kontrakt, chociaż wątpię w to, że tam miał kiepskie jednak występy, tak, znaczy kiepskie występy. Na pewno można byłoby oczekiwać od niego więcej, tak, jeśli chodzi o występy już w samej Lidze Mistrzów, a wiadomo, że tam jest presja ogromna, tam nie ma po prostu wybacz, potężne pieniądze, ale presja jest ogromna. W Juventusie zupełnie inna sytuacja, tak, wygląda. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy to dobrze, że właśnie Gigi Buffon wraca do Juventusu, chociaż on według mnie po prostu, no, pytanie jest takie, do jakiego wieku on będzie chciał grać, tak, do 42, 3, 4 lat. Oczywiście, jeżeli dobrze się trzyma, tak, i tak dalej, dobrze się odżywia, prowadzi, to może grać, tak, natomiast pytanie jest, jak chce tą karierę tak jeszcze ciągnąć, jaką po prostu, czy chce rzeczywiście zdobyć tą Ligę Mistrzów i zakończyć, bo być może to jest jego celem, tak, że będzie po prostu tak zmieniał kluby, no bo może jeszcze po tym sezonie odejść do jeszcze innego klubu, no zobaczymy. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.